Witam po przerwie w drugiej części naszego programu i jak co środa już w naszym studio Grzegorz Kluczyński, szczeciński bloger. Witam Cię, Grzesiu.
Witam serdecznie, dawno mnie tu nie było.
Sporo dzisiaj informacji przygotowałeś, to spróbujemy tak wszystko pokrótce prześledzić. Najpierw konkurs na witrynę roku, którą to...
Wybieramy najładniejszą witrynę sklepu, punktu gastronomicznego, punktu usługowego w Szczecinie. Jest to konkurs zorganizowany w sumie przez trzy podmioty, bo jest to zorganizowany przez Projekt Wandalowy, Stowarzyszenie Sens i Stowarzyszenie Architektów Polskich. W tej chwili już trwa głosowanie internautów na...
Czyli wyłonionych zostało 10 bodajże takich najładniejszych w Szczecinie przynajmniej.
Tak, do 4 sierpnia trwało zgłaszanie witryn przez mieszkańców bądź też przez właścicieli sklepów, kawiarni, restauracji, punktów usługowych. Następnie właśnie komisja tutaj składająca się z organizatorów wybrała te najlepsze, najciekawsze. Mamy finałową dziesiątkę i już w tej chwili łącznie do 12 sierpnia można głosować na stronie sens.szczecin.pl, na stronie Stowarzyszenia Sens. Można wybrać spośród tej dziesiątki jedną witrynę, tą najlepszą, no i czekać na wyniki.
No i fajnie, trzeba się poszukiwać fajnych miejsc w naszym mieście.
A jest w czym wybierać, wybór jest trudny.
A powiedz mi, co ewentualnie zwycięzca takiego plebiscytu, czy oprócz rozgłosu jeszcze jakieś dodatkowe, nie wiem, nagrody są albo coś w tym
Na pewno będzie to rozgłos, na pewno będzie to wyróżnienie w jakiś widoczny sposób, podobnie jak to miało wcześniej miejsce w przypadku renowacji roku, w przypadku renowacji kamienicy, taka kamienica otrzymywała tablicę.
kamienic, tak?
Tutaj też taki punkt, taki sklep na pewno zostanie w jakiś sposób wyróżniony, żeby to wszyscy przechodnie, mieszkańcy, turyści widzieli. No, na pewno wiąże się to z prestiżem dla danej placówki.
No to do 12 sierpnia w takim razie.
A w natłoku tego, co mamy tutaj wokoło, czyli te witryny pozaklejane foliami, pstrokatymi literami, z szyldami, które bardziej odstraszają niż zachęcają,
No tak, te, które widziałem, są zgłoszone do konkursu, wyróżniają się wyjątkowo.
bardzo na plus.
I na pewno nie kolorami.
To do 12 sierpnia zachęcamy do głosowania w takim razie. Przewodnik śladami Lubinusa. O przewodniku tutaj już rozmawiałem w naszym studio z Tomkiem Wieczorkiem.
Tak, była mowa o przewodniku.
Rozumiem, że go przeanalizowałeś i teraz
Trafił on w moje ręce, przeanalizowałem, przejrzałem, poczytałem i moje wrażenia bardzo pozytywne.
twoje wrażenia. Słucham.
Przewodnik wydany fantastycznie, bardzo czytelnie, prostym językiem napisany, bardzo ładnie wydany, co też jest istotne. No i merytorycznie jak najbardziej na plus. Są tutaj trasy wycieczek, które można się wybrać no, nawet na jednodniową wycieczkę podczas wakacji, jeżeli ktoś nie ma planów wyjazdowych większych, a chciałby coś zwiedzić, na pewno
No ja myślę, że nawet więcej niż jednodniową wycieczkę, bo tam te trasy mają około 200 km nawet, więc myślę, że można sobie zaplanować nawet kilkudniową, szczególnie jeżeli to miałaby być wycieczka rowerowa.
można na dłużej. No zależy, czym się poruszamy. No jeżeli chodzi o wycieczki rowerowe, no to już z doświadczenia wiem, że takie wycieczki trwają kilka dni i warto to wydłużać jak najdalej, żeby jak najwięcej zobaczyć, a nie po prostu tylko jeździć z punktu do punktu.
No, jest tam 9 gotowych pomysłów, 9 tras, 9 gotowych pomysłów, jak sobie zwiedzić Księstwo Pomorskie tak naprawdę już nieistniejące, bo to i zarówno nasze województwo, jak i kawałek pomorskiego i
Nasze województwo, jak i strona niemiecka, tak.
więc warto. Nie wiem, jak z tym przewodnikiem, że on jeszcze jest dostępny, tam była dosyć ograniczona ilość, którą można było w Cykicie na zamku pobrać, bo one niestety nie były do kupienia, ale jest oczywiście wersja online, którą też można sobie odpalić, więc to...
Nie wiem, jak to wygląda jeszcze z dostępnością. Jest wersja online i z tego, co słyszałem, pojawi się też drugie wydanie, które już będzie można już nie, no niestety nie dostać za darmo, ale kupić i zachęcam, jest wart tego, żeby go mieć.
Dobrze. Kolejne wydawnictwo szczecińskie, tym razem muzyczne, Born in Szczecin, część czwarta, już dostępna.
Tak, już czwarta płytka z tej serii. Premiera miała miejsce już jakiś czas temu, bo 18 lipca i premiera odbyła się w taki dość fajny sposób, bo koncertem na zamku. W koncercie wzięli udział Mariusz Mario Zarzeczny, zespół Joyride i Damian Ukedże z zespołem w akustycznym repertuarze. Koncert bardzo fajny, wieczorem, upalny dzień, bardzo klimatyczny. Płytka również dość ciekawa, do posłuchania w domu, w samochodzie.
Tu widzę twoje logo również na tej płycie się znajduje, ale to nie oznacza, że na samej płycie też można ciebie usłyszeć.
Między innymi też. Nie, na płycie nie można mnie usłyszeć. Ja tutaj robiłem nagłośnienie w nieco inny sposób, bardziej medialnie, po prostu starałem się jak najwięcej napisać, powiedzieć o tej płycie, co też czynię w tym momencie.
Okej, jak ją można zdobyć?
Jak ją można zdobyć? Płyta jest darmowa, także nie można jej kupić, ale można ją otrzymać Przy okazji różnych konkursów, zarówno tutaj wydawca płyty, jak i ja też przygotowuję konkurs dla internautów. Będzie można tę płytę dostać i nie będzie to jedna płyta, będzie to co najmniej kilka do dostania, także szanse będą dość spore.
No okej, to warto sobie na pewno przeszukać. Zresztą tutaj widzę...
A ta płytka jest dla ciebie.
A, o, dziękuję. No to jednak kolejne profity z tego, że człowiek pracuje w telewizji. Dobrze, to w takim razie przejdźmy do kolejnego tematu. Aha, Play the Music, wystawa w Muzeum Narodowym, która wczoraj się otworzyła. W poniedziałek tutaj w programie rozmawiałem na temat tej wystawy i tam ludzie z muzeum ją bardzo zachwalali, więc właściwie teraz, skoro mam możliwość z twojej strony, bo wiem, że zwiedziłeś, sprawdziłeś i wypróbowałeś wszystkie przyrządy, jak rozumiem.
Zapowiedzi brzmiały zachęcająco i tutaj organizatorzy nie mylili się. Może nie wszystkie, bo wczoraj na otwarciu wystawy były takie tłumy, że ciężko było dostać się chwilami do niektórych eksponatów, ale warto wybrać się w jakiś spokojniejszy dzień i potestować to wszystko. Jest to wystawa tego typu, których powinno być jak najwięcej w Szczecinie i nie tylko. Jest to wystawa interaktywna, czyli tutaj możemy dotykać, a wręcz należy dotykać eksponatów, korzystać z nich, bawić się nimi. I co jeszcze ważne, jest to idealna rozrywka dla dzieci, także warto zabrać swoje pociechy, wybrać się do muzeum. Będą się tam bawić lepiej niż na najlepszym placu zabaw.
No niewątpliwie, bo na co dzień dźwięku raczej nie widać, a rozumiem, że tam można zobaczyć, jak ten dźwięk po prostu działa.
Co można było zobaczyć wczoraj? Można było poskakać po dużym pianinie, po klawiszach, pograć sobie na niewidzialnej harfie, takiej jak Jean-Michel Jarre. Już nieraz na niej grał. No i spróbować wielu innych rzeczy. No naprawdę warto się wybrać.
No to raz jeszcze zachęcamy do tego, żeby do muzeum wpaść. Ona przez 2 miesiące będzie dostępna, także...
Do końca września, także czasu jest dużo.
Mural Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy pojawił się na ulicy Wyzwolenia bodajże.
Na ulicy Wyzwolenia, tutaj w okolicy szpitala dawnego miejskiego, koło przystanku tramwajowego, tam kiedyś był stary mural bodajże WSS z Połem, czyli już nieistniejącej firmy.
Był z połem na pewno, tylko taki obdrapany. Teraz jest ładne logo Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Teraz jest ładne logo Wielkiej Orkiestry.
Ale mówiłeś, że to był jakiś internetowy konkurs na to, gdzie ten mural zostanie namalowany.
Tak, był to konkurs zorganizowany przez jednego z producentów farb. W konkursie brały udział różne miasta z całej Polski, między innymi Warszawa, Gorzów Wielkopolski i Szczecin. I okazało się, że za namową szczecińskich mediów internauci po raz kolejny nie zawiedli. Już jesteśmy znani z tego, że wygrywamy różne internetowe rankingi i tym razem znowu się udało. I efekty można było bardzo szybko poznać, bo dosłownie po 2 tygodniach pojawił się mural. Jest on już gotowy. Prezentuje się całkiem fajnie. No i jeszcze zbiegło się to z przystankiem Woodstock, także mural został odsłonięty, już zakończony, rusztowania zniknęły w ubiegły piątek.
Chociaż tak.
Akurat Trwał przystanek Woodstock, czyli tak fajnie to się zbiegło wszystko w czasie.
No to jeden sukces jest. Przejdźmy trochę do inwestycji miejskich. Rower miejski miał się powoli pojawiać i jeszcze go do końca nie ma.
No, czekamy, czekamy i doczekać się nie możemy.
Jeszcze tam?
Tam były niedawno głosy, że już na początku sierpnia, prawdopodobnie 4, miał już ten rower miejski ruszyć, chociaż...
No ja bardziej słyszałem o połowie sierpnia tak naprawdę.
A później też słyszałem takie daty. No i niestety już, może niestety, stety, z coraz większą niecierpliwością czekamy na moment, kiedy to zostanie uruchomione.
No ale już tam te stacje się pojawiają, bo one są montowane z tego co
Stacje się pojawiają i to nabrało takiego dość mocnego przyspieszenia, bo w ostatnich dniach to powstało tych stacji około 10, czyli bardzo szybko. Takie pierwsze otwarcie to było, otwarcie, uruchomienie, zbudowanie stacji to było na ulicy Pułaskiego, później długo, długo nic, później nieśmiało zaczęły pojawiać się kolejne, a teraz to już widzimy, że te stacje powstają.
No dobrze, mówiłeś, że tam jakieś problemy z rejestracją są, jeżeli chodzi, bo żeby z roweru korzystać, to trzeba najpierw się zarejestrować w internecie, tam przedpłacić chyba 20 zł, jeżeli się nie mylę.
Internauci zauważyli... Tak, tylko internauci zauważyli dość istotną rzecz. Tam rejestracja nie odbywa się na bezpiecznym łączu i tutaj niektórzy mają pewne obawy co do rejestracji i co do przechwycenia danych przez niepowołane osoby. Ale już też słyszałem i czytałem zapewnienia tutaj operatora, że to się zmieni do otwarcia już roweru miejskiego, że będzie można się bezpiecznie zarejestrować.
Pojawił się wykonawca, który będzie remontował i przebudowywał nam dworzec kolejowy.
I pojawił się jeszcze jeden projekt ze strony miasta, że w tym samym czasie powstanie również centrum przesiadkowe. Także mamy tutaj planowane na najbliższy czas dwie inwestycje. Dworzec, może nie tak jak to było planowane wcześniej, czyli nie będzie to całościowy remont dworca, ale to z racji tego, że czasu niewiele zostało, bo tak, zostanie to podzielone na dwa etapy.
Zresztą jest podzielony na dwa etapy. Pierwszy ma się do 2015 roku skończyć.
I do końca 2015 ma powstać nowa kładka, ma powstać wejście na tą kładkę, peron pierwszy, czwarty ma zostać wyremontowany i tą kładką mamy dojść do nowego centrum przesiadkowego, czyli tam pojawi się coś w rodzaju poczekalni, holu z kasami, będzie to połączone z dworcem autobusowym, dworcem dla busów. Jeżeli to powstanie, mam taką nadzieję, będzie to naprawdę fajna sprawa, bo w końcu będzie to wszystko dość ciekawie połączone. W tym momencie dojść z dworca kolejowego na PKS, czy nawet w tamtę część miasta trzeba dosyć, dosyć długo, dużo czasu na to poświęcić i ładne parę metrów zrobić.
No byłoby miło, gdyby nam w końcu dworzec jakoś zrobili z tego jakiś fajny, nowoczesny, europejski obiekt, bo niestety nasz dworzec kuleje, patrząc na inne dworce w kraju.
Bardzo by się przydało.
Dobrze, Grzegorz, powoli nam się kończy czas. Została nam jeszcze najlepsza praca w Polsce, którą w Szczecinie można zdobyć, ale wiesz co, to może...
A nie tylko w Szczecinie, bo w całej Polsce.
<laughs> No tak, ale w Szczecinie jest W Szczecinie można być w ten sposób zatrudnionym, tylko może zostawimy sobie to na za tydzień, co ty na to? Bo to jeszcze będzie aktualne, jeżeli się nie mylę, bo tam chyba do 17.
Nie ma problemu. Jeszcze będzie aktualne, jeszcze trwa nabór, casting na tego pracownika.
No. Bo o tym możemy sobie na pewno trochę porozmawiać, a tak żeby za bardzo tutaj nie przekraczać czasu i jeszcze zmieścić się z następnymi gośćmi, to ja tobie dzisiaj podziękuję. Zapraszam za tydzień.
Ja również dziękuję.
Zaczniemy sobie od tej najlepszej pracy w Polsce. Państwa zapraszam na króciutką przerwę. Za chwilę szczecińscy radni w naszym studio, też o szczecińskich sprawach, tylko bardziej z politycznego punktu widzenia.